Dzień dobry wieczór ponownie na naszym kanale. Dzisiaj chciałyśmy troszeczkę opowiedzieć o rzęsach, a konkretnie na początek o tym, czym jest rzęsa, następnie jej budowa, cykl życia i to jest tak jakby część wprowadzenia do następnego tematu, jakim są odżywki do rzęs.
Tak.
Więc tak, chciałyśmy jeszcze tutaj powiedzieć, że korzystamy z źródeł przede wszystkim naukowych i staramy się, aby nasze informacje były jak najbardziej autentyczne. Więc tak, przechodząc do pierwszej części, jaką jest...
Co to jest rzęsa?
Co to jest rzęsa dokładnie, czym ona jest? Jest to jak najbardziej rzęsa jest włosem. Jej zadaniem jest ochrona naszego oka przed promieniami ultrafioletowymi, bądź na przykład przed własnym potem. Jest to włos najkrótszy w naszym organizmie i znajduje się około 150 rzęs w górnej powiece oraz 75 w dolnej.
Nie wiem, licz.
<laughs> Jeżeli się pomyliłam, to poprawimy. Jeżeli chodzi o budowę rzęsy, wstawimy tutaj takie piękne zdjęcie z podręcznika medycznego, natomiast nie będziemy się teraz nad tym za bardzo rozpływać, ponieważ będziemy o tym wspominać w odcinku, znaczy poświęcimy dłuższą chwilę, jeżeli będziemy mówić o hennach i farbach, bo wtedy jak najbardziej ma to znaczenie.
Tak. Mhm. Ma tak duże znaczenie, bo inaczej jest henna, inaczej jest farba na włosie. Ale wracamy do rzęs.
Więc tak, przechodzimy do następnej części, czyli cykl życia rzęsy. Rzęsa jest włosem dość krótkim, a nawet bardzo krótkim, ze względu na to, że ma krótką fazę anagenu, czyli fazę wzrostu. Jeżeli chodzi o cykl życia rzęsy od samego początku, to wyróżniamy trzy fazy, czyli anagen, katagen i telogen.
Telogen. I anagen trwa nam do 4 do 10 tygodni, katagen trwa około 15 dni, a telogen trwa od 4 do 9 miesięcy.
I teraz porównując to nasz przykład, jeżeli chodzi o fazę wzrostu, czyli anagenu, jeżeli chodzi o włosy ze skóry głowy, no to faza anagenu potrafi być nawet do 5 lat, dlatego te włosy rosną nam piękne i długie, natomiast jeżeli chodzi o rzęsy, nie jest to możliwe. Cykl życia rzęsy obejmuje tylko i wyłącznie cebulkę rzęsy, więc jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, w jakiej w danej fazie wzrostu jest nasza rzęsa, to niestety musielibyśmy ją wyrwać i oddać do laboratorium do obejrzenia pod mikroskopem, więc nie jesteśmy w stanie ocenić wizualnie.
Tak patrząc po prostu, czy nawet pod lupą nie jesteśmy w stanie ocenić, w jakim wieku jest nasza rzęsa. Bo to nie jest też powiedziane, że wszystkie rzęsy na przykład rosną do pewnego Do pewnej długości, bo niektórym się wydaje, że dlaczego niektórzy mają długie, a niektórzy mają krótkie rzęsy. To nie jest tak właśnie, że im rosła dłużej, dlatego jest dłuższa, tylko po prostu taka jest cecha charakterystyczna rzęsy dla danej osoby.
Tak, no to zależy jak najbardziej od genetyki.
Dokładnie, więc nie możecie jakby się sugerować tym, że wasza koleżanka ma dłuższe rzęsy, to znaczy, że na pewno coś stosuje.
No tak.
Może tak być, że genetycznie po prostu tak ma i niestety wy przegrałyście znowu w tą ruletkę.
Ale za to wygrałyście co innego, bo tak zawsze jest. Zawsze się coś jest w rekompensacie. Więc tak, wracając z powrotem do naszego tematu. Skoro już wiemy, czym jest rzęsa i jaki jest jej cykl oraz budowa, to możemy teraz zacząć mówić o odżywkach. Możemy odżywki podzielić na takie dwie główne kategorie, czyli odżywki tak zwane na porost, które wpływają na cykl życia rzęsy, oraz odżywki odżywiające, które mają za zadanie odżywić ten włos, sprawić, że on nie jest łamliwy, nie jest porowaty, oraz poprawić jego kondycję i ogólnie wygląd zewnętrzny.
Podobnie tak jak ma zadziałać, podobnie jak odżywka na włosy skóry głowy, tak? Tylko inaczej dobrane są wtedy te składniki, żeby właśnie działały na włos rzęsy.
I zaczynając od pierwszej z nich, czyli odżywki na porost, wpływa ona na zahamowanie fazy anagenu, czyli rzęsa nie przechodzi w fazy następne, tylko zatrzymuje się w tej fazie anagenu, czyli wzrostu i siedzi sobie i rośnie dalej. Za tą reakcję odpowiedzialny jest...
W odżywce bimatoprost, który jest analogiem ludzkiej prostaglandyny. Oczywiście jest to substancja syntetyczna i tych bimatoprostów jest kilkanaście, przynajmniej tych dopuszczonych do używania w Unii Europejskiej, w sensie substancji, które zawierają właśnie ten analog prostaglandyny. I tak naprawdę no, używane są praktycznie wszystkie formy we wszystkich odżywkach na półce. Ja wrzucę Wam kilka zdjęć, byłam w Rossmannie, narobiłam zdjęć odżywek, które znalazłam na półce i tam, że tak powiem, pozaznaczam Wam, które z nich właśnie zawierają tą substancję i jak ona właśnie się nazywa.
Znaczy my rzeczywiście jeszcze wrzucimy tutaj tabelę, którą właśnie znaleźliśmy a propos tej Unii Europejskiej panujących tam składników, które działają właśnie na takiej zasadzie.
Tak. I co jest śmieszne, znalazłyśmy ją szukając właśnie materiałów do tego filmiku i znalazłyśmy ją nie jako bardzo proszę, proszę Państwa, tu macie substancję, tylko teraz właśnie jest ta moda, żeby jednak ten bimatoprost no, z produktów kosmetycznych, ponieważ to jest lek. Mogę Wam...
Znaczy w ogóle zacznijmy od tego, skąd to się pojawiło.
Tak.
Pojawiło się na takiej zasadzie, że zauważono, że przy leku na jaskrę skutkiem ubocznym jest nagłe wydłużenie się rzęs.
Lek na jaskrę powoduje nam obniżenie ciśnienia w gałce ocznej. I jak najbardziej te leki na jaskrę zawierały ten związek biomasto...
Biomatoprost.
Ja mam w ogóle problem straszny z zapamiętywaniem ciężkich nazw.
<laughs> Dlatego ja ją zawsze, wiadomo, prostuję. <laughs>
Tak, dokładnie. A w ogóle to je przekręcam zawsze. No niestety, taki mój urok. Więc on również jest zawarty w leku na jaskrę, tylko w o wiele wyższym stężeniu.
Nie, dokładnie w tym samym. Sprawdzałam.
Tak?
Dokładnie ta sama zawartość, jaka jest w leku, ta dokładnie taka sama zawartość jest w kosmetyku. Dokładnie taka sama, tylko że lek na jaskrę podawany jest do oka, a wy tym bimatoprostem smarujecie się na powierzchni skóry.
W teorii. Znaczy właśnie dlaczego...
Znaczy tak powinnyście robić zgodnie z instrukcją producenta.
Tak, właśnie na jakiej zasadzie lek na jaskrę pojawił się na półkach drogeryjnych jako odżywka do rzęs? Na takiej zasadzie, że producenci się bronią w ten sposób, że on jest bezpieczny do stosowania na skórę. Ale jednak, no umówmy się, stosując regularnie na linię rzęs, nie ma takiej możliwości, żeby nawet odrobinka tego preparatu nie dostała nam się wewnątrz do oka. Nie wiem, przez potarcie albo przez, nie wiem, nałożenie zbyt dużej ilości preparatu.
Albo nie wiem, trzeba chyba... Tak.
I niestety, jeżeli ona nam się dostanie już do oka, no to już jest jako lek i który powoduje właśnie obniżenie ciśnienia w gałce ocznej. Jeżeli to ciśnienie mamy zbyt wysokie, no to faktycznie on nam pomaga, ale jeżeli ciśnienie mamy prawidłowe, no to niestety.
Dokładnie. I są jeszcze na dodatek inne skutki uboczne, ponieważ jeśli weźmiecie sobie na przykład, nie wiem, to się nazywa instrukcja?
Ulotka.
Ulotka. <laughs> Ulotkę leku i przeczytacie sobie skutki uboczne, jakie tam są wypisane, nie znajdziecie takich skutków ubocznych na instrukcji do odżywki. A już na leku macie całą listę możliwych działań niepożądanych. O, tak to się nazywa bardzo ładnie. A takich działań niepożądanych nie macie wypisanych. Przynajmniej ja się nie spotkałam, żeby była aż taka długa, rozległa jak na leku właśnie, który tą substancję zawiera.
Powiem szczerze, że ja nigdy nie stosowałam odżywek właśnie tego typu, ze względu na to, że no już wiedziałam, na jakiej zasadzie one działają, bo no umówmy się, był taki szał na te odżywki, bo faktycznie one działały na takiej zasadzie, że było widać efekt, natomiast ludzie później zaczęli się zagłębiać, co tam faktycznie jest, więc one nagle przestały być wyprzedawane, były cały czas na półkach i to w ogóle jeszcze przecenione. No i później producenci, ze względu na to, że zauważyli, że tak jakby słowo
Bimatoprost. <laughs> Działa odpychająco.
bimatoprost, dokładnie, więc zaczęli je ukrywać pod różnymi nazwami i właśnie dlatego chcemy wkleić tą tabelę, pod jakimi nazwami może być to ukryte.
I co? Powiem tak, no ty powiedziałaś, że nie używałaś, no ja się przyznaję, spróbowałam Revitalasha, który ma tą substancję w składzie. No i u mnie niestety właśnie skończyło się momentalnym podrażnieniem, co nie musiało być wcale spowodowane choćby tą substancją, tylko zupełnie innym składnikiem, który jest w składzie odżywki. No ale, że tak powiem, odpuściłam, stosowałam inną, która już nie miała żadnej, właśnie była z tej drugiej kategorii, czyli odżywek odżywiających. I no... <laughs> Efekt, jeśli był, to był subtelny, tak to powiem.
No, genetyki nie oszukamy. Możemy, tak jak wcześniej powiedziałyśmy, wpłynąć na cykl życia rzęsy, ale no to wszystko jest do momentu, kiedy tą odżywkę stosujemy. Czyli przestajemy stosować odżywkę, no i nasz organizm zaczyna wracać do normy, czyli rzęsy, które były tak jakby przetrzymywane w fazie anagenu, zaczynają przechodzić w następne fazy oraz rzęsy, które idą sobie naturalnym trybem, gdzie już nie dostały tego związku chemicznego.
Tak.
No i może być taki efekt, nie każdy go doświadczył, że nagle jesteśmy łyse, a dopiero później wszystko wraca do normy.
Może to też wynikać z tego, że na przykład długa rzęsa jest troszkę cięższa, więc ona u osób, które na przykład właśnie mają taką, jak to się mówi, taką małe zagęszczenie, czyli one są luźno rozmieszczone, no to u nich właśnie widać bardziej to wysypywanie się, głównie też dlatego, że jak one są przy sobie skupione, to one się podtrzymuje jedna drugą. Więc nawet jak wypadnie jedna, no to i ta druga trzyma tą trzecią i jakoś to jest. A jak mamy takie rzadziej rozmieszczone, no to jednak ten wysyp wydaje się dużo większy.
Bliżej przyglądając się ulotkom, jakie stworzyli nam producenci właśnie odżywek, które wpływają na cykl życia rzęsy, możemy zauważyć, że producent zaleca nam, aby nie stosowały odżywek osoby, które są poniżej 18 roku życia, osoby, kobiety w ciąży oraz karmiące oraz osoby w trakcie chemioterapii.
Przeprowadzono bardzo fajne badania w Stanach Zjednoczonych u pacjentek, które już skończyły chemioterapię, czyli pacjentek onkologicznych, które no niestety spotkały się z tym, że w trakcie chemioterapii no wypadły im, wiadomo, włosy, rzęsy, brwi się przerzedziły. I zastosowano właśnie preparat z bimatoprostem, żeby jakby zrestartować ten cykl naturalny włosa, który no chemioterapią został mocno, mocno przytępiony. I tutaj właśnie ja znalazłam bardzo pozytywne jakby wyniki, tak, ale było to badanie kliniczne, byli tam lekarze, którzy nadzorowali każdy przypadek, czyli nie było samowolki stosowania, tak, tylko pacjentki były pouczone, jak należy ten preparat stosować. I właśnie u pacjentek nastąpił jakby przywrócenie tego naturalnego sprzed leczenia onkologicznego, powrót do Normalnego wzrostu rzęs, tak? No ale to...
Nawet po zaprzestaniu już używania odżywki po jakimś czasie.
Tak. Nawet po zaprzestaniu odżywki, co oznacza, że w niektórych przypadkach użycie takiego preparatu miałoby pewnego rodzaju zasadność, ale to też wtedy należy się kłócić, czy traktować to bardziej jak właśnie takie uzupełnienie leczenia? Bo mówię, my się tutaj właśnie chcemy troszkę z tym kłócić, że to jednak stosowanie leków w preparacie kosmetycznym może być, no, niestety kontrowersyjne.
Kontrowersyjne. Są już pogłoski, że
Nie pogłoski, to jest oficjalny papier. <laughs>
oficjalny papier, że właśnie Unia Europejska chce nam zabronić stosowania tego właśnie <laughs> związku chemicznego w odżywkach.
Tak, i innych analogów prostaglandyn, ze względu na to, że jest to po prostu, może być substancja niebezpieczna.
Podsumowując więc, odżywki na porost wpływają na cykl życia rzęsy, a konkretnie na fazę anagenu, która powoduje jej zatrzymanie, czyli rzęsa zamiast przejść w następne fazy i powinna naturalnie wypaść, ona zostaje i rośnie dalej. Drugim rodzajem takich odżywek są właśnie odżywki odżywiające, które poprawiają właśnie kondycję włosa, jego elastyczność, sprawiają to, że włos się nie kruszy, przez co może nam się też wydawać, że jest o wiele dłuższy. I jeżeli decydujemy się na tego rodzaju odżywkę, warto zwrócić uwagę na jej skład i szukać takich składników, między innymi jak.
Jak biotyna, witamina A plus E, keratyna, jak kwercytyna. Jeszcze, przynajmniej ta odżywka, o której ja wspomniałam wcześniej, którą ja używałam, no to ona miała polipeptydy, które też działają jak takie cegiełki uzupełniające dla włosa i też mocno odżywiająco. Na pewno trzeba unikać, jeśli by się pojawiła taka substancja jak alkohol gdzieś z początku składu, no to na pewno taka wiadomo odżywka jest out. No i co? I takie odżywki, jakby nie sugerujcie się tym na przykład, że można ją kupić w aptece, to nie znaczy, że jest lepsza. Albo że no, powiem tak, no jak ja byłam w Rossmannie i się przyglądałam tym odżywkom, no to nie, jedna jest Classic, Advanced, Sensitive i każda jest jakby nazwana w jakiś sposób, no to różnica tak naprawdę jest bardzo nieznaczna w tym, jak one działają. Może tak być, że na przykład nie zawierają jakiejś substancji, która gdzieś w jakichś badaniach wyszło, że jest bardziej lub mniej drażniąca, więc na przykład te mniej drażniące znajdą się w Sensitive, no ale to nie oznacza, że nagle będziecie miały takie efekty jak po właśnie preparatach z A barbiotemostem, bo to się tak nie da.
Znaczy nie, w ogóle nie, to nie można porównywać, bo to są zupełnie dwa inne działania na dwóch kompletnie innych zasadach.
<laughs> No ale niektórzy tak myślą, że to samo dostaną, tak?
Znaczy tak, dlatego wyjaśniam, że to są kompletnie dwa różne mechanizmy i kompletnie przecież można uzyskać inny efekt.
A raczej na pewno uzyskamy inny efekt, tylko pytanie właśnie, o jaki efekt Wam chodzi. Czy chcecie zaryzykować, czy chcecie pójść bezpieczniejszą drogą, ale może nie mieć tak spektakularnego efektu.
Plus albo mamy efekt długofalowy, albo mamy efekt krótkofalowy.
Tak, to jeszcze trzeba jakby zauważyć, że wszystkie te odżywki odżywiające, tak naprawdę producenci w większości sugerują używanie ich przez 3 miesiące, czyli to naprawdę już jest takie mocne zaangażowanie z Waszej strony, żeby zobaczyć rzeczywiste działanie takiej odżywki.
Jeszcze mogę tutaj dodać a propos kwercetyny, że kwercetyna, wpływa ona na cebulkę i ona jest w ogóle, są też badania, że została stosowana u osób, które cierpiały na androgenowe wypadanie włosów i te rezultaty również były pozytywne.
Kwercetyny. Ale mówimy o działaniu na skórę głowy.
Tak, dokładnie, na skórę głowy, ale ogólnie wpływa pozytywnie na cebulki.
No a z kolei biotyna, tak, możemy ją nawet przyjmować doustnie, tak? Więc jakby użycie jej w takim preparacie też jest jakby uzasadnione.
Jak najbardziej.
Więc czytając składy, tak naprawdę, no szukajcie tych takich składników, które, no mówię, po pierwsze, my tutaj Wam polecamy, a po drugie wyglądają lub brzmią Wam znajomo, tak? Ale tutaj znowu ponawiam, nie sugerujcie się tym, że coś jest nazwane super ekstra i że będzie lepsze od zwykłej, klasycznej, albo że kupicie go w aptece zamiast w Rossmannie. Różnica w preparacie jest praktycznie żadna.
Ja mam jeszcze jeden ciekawy składnik. Jest to wyciąg z papai. I wyciąg z papai powoduje to, że nam lepiej się o wiele trzyma kolor, na przykład po hennie czy po farbie, ponieważ ona powoduje zamknięcie łuski włosa. Ale ja też zauważyłam, ponieważ mam odżywkę, która zawiera ten wyciąg z papainy, że tak jakby mój kolor stał się o wiele głębszy. I jest to odżywka, którą szczerze polecam. Jest to odżywka z Brauxenny.
Myślę, że możemy Wam tu wstawić kilka produktów, które tak, same przetestowałyśmy, ale tych pozytywnych.
Same przetestowałyśmy na sobie.
Nie będziemy tutaj bynajmniej wstawiać tych, które...
Znaczy nie, ja używam tylko właśnie, jeżeli chodzi o brwi i rzęsy, to są odżywki tylko i wyłącznie odżywiające, tak jak powiedziałam wcześniej.
<laughs>
Przyznałam się do tego, że nie używałam tych...
A ja już nazwałam producenta tego, co używałam i mi się nie sprawdziło, więc...
Kochani, niestety mamy pewne problemy techniczne, a problem techniczny był taki, że karta miała tylko 2 giga i niestety nie zdążyłyśmy dograć do końca kamerą, więc musimy w ten sposób.
Jestem winna.
Więc tak, podsumowywując, powiedziałyśmy Wam dzisiaj działanie odżywek, czym jest rzęsa, cykl wzrostu rzęsy i tak naprawdę w tym momencie decyzję zostawiamy Wam. Jakie odżywki będziecie miały ochotę używać? Czy odżywki właśnie stymulujące wzrost i wpływające na cykl życia rzęsy?
I spieszcie się, bo zaraz Unia Wam zabroni ich używania.
No właśnie, więc w razie czego
Kupcie zapas, jeśli jesteście zdecydowane.
jeżeli jesteście zdecydowane, no to faktycznie trzeba kupić zapas, natomiast jeżeli się zdecydujecie na odżywki odżywiające, no to wtedy macie tutaj pełne pole do popisu, milion rodzajów, milion odżywek, milion składników aktywnych. Część Wam zaproponowałyśmy tych najbardziej znanych, najbardziej lubianych i najbardziej...
Które nam się wydają takie najważniejsze, żeby jednak odżywka je miała.
I jednak przez to widać efekty.
Dokładnie. No i przypominamy, że no tutaj jest potrzebna wytrwałość. Te 3 miesiące, no to jest takie minimum.
Tak, najlepiej stosować ją przez cały czas, bo w sumie dlaczego nie? Nie mamy tutaj żadnych...
Nie ma tutaj przeciwwskazań, no chyba że rzeczywiście zauważycie u siebie jakieś podrażnienie, no to zawsze zaprzestańcie stosowania. Po prostu, jako osoby z wykształceniem, Barbara tutaj niedługo medycznym, no to mówimy, coś Was niepokoi, odstawiamy.
Tak, ze względu na to, że reakcja alergiczna może być praktycznie na wszystko. Czy to jest składnik naturalny, czy to jest chemiczny, zawsze może pojawić się reakcja alergiczna, nawet i po 3 latach przykładowo stosowania. Ale jak już się pojawi, to
Na całe życie.
na całe życie, do końca życia. Tak, to chciałam powiedzieć. Także dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, jak zwykle nie wiemy, co będzie w następnym. Wyjdzie w praniu.
Nie wyjdzie w praniu. Wiemy, co będzie w następnym. W następnym, tak, oczywiście będą kosmetyki do cery suchej.
Wiemy? Już?
Czyli jakich składników będziemy szukać w takich kremach?
A, no tak.
Polecimy, mam nadzieję, coś od siebie. Poszukamy czegoś fajnego dla Was do przetestowania. No i oczywiście powiemy Wam, co to jest ta cera sucha, jak ją u siebie, tak, jak ją u siebie określić, czy możecie w ogóle to zrobić.
Czym się charakteryzuje?
W takim razie wiecie już wszystko. Do zobaczenia!